Pojęcie afektu jest pojęciem przestarzałym. Pan pisarz Paweł udoskonala to opisem jako żółć, czyli taki przepływ kanałem anatomio-mózgowym, który rodzi zmiany na poziomie neurofizjologii, w świadomości umysłu i wyborze działania na zewnątrz. Prawnicy to ludzie, którzy bardzo często lubią powtarzać to, co zostało zapisane. Ich twórczość bardzo często ogranicza się do tak zwanej wykładni, czyli interpretowania tego, co zostało napisane. A najlepiej lubią interpretować to, co wielokrotnie to już jest interpretowane do entej potęgi. Ja to nazywam dziadostwo intelektualne, a to są najbardziej sprzedające się dobre książki, bo to są wykładnie przepisów prawa, bez żadnego odniesienia do ontologii i filozofii prawa. Pojęcie to powinno spotkać się z nowym myśleniem, a nowe myślenie filozofii poznawczej wszelkich nauk kognitywistycznych nazywa się paradygmatycznością myśli. Ja wprowadzam do nauki cztery pojęcia nowych paradygmatów. Paradygmat całości, a nie części, paradygmat czasu, a nie miejsca, paradygmat jedności, a nie konfliktu i paradygmat rozwiązywania konfliktów społecznych, a nie ideologii. Chciałbym tutaj na bazie wspaniałego dzieła naszego pisarza Pawła odnośnie żółci i losów człowieka bohatera, wielu milionów dzisiejszych ludzi, którzy wędrują do systemu izolacji i wykluczenia w imię obrony samych siebie przed znieczulicą i brakiem współpracy i akomodacji i braku wymiany pomiędzy sobą a otoczeniem społecznym. I tym powinien się rządzić paradygmat czasu, czyli pojęcie powinno być interpretowane poprzez odnoszenie go do nowych zdarzeń, do nowych sytuacji, do nowych zjawisk. Po co? Po to, żeby ontologia, istota pozostała, ale rozbudowana została treść. Czyli bezkarność zachowania można mierzyć zmianą treści pojęcia na poziomie paradygmatu czasu. Dziękuję.